Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swojej chwale, a z nim wszyscy aniołowie, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały i zgromadzą się przed nim wszystkie narody, a on oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po lewej swej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie. Pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chorym, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie, albo spragnionym i daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię lub nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? A król im odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich, najmniejszych, mnieście uczynili. Wtedy odezwał się i do tych po lewej stronie. Idźcie precz ode mnie, przeklęci w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść. Byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie. Byłem nagi, a nie przyodzialiście mnie. Byłem chory w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Wówczas zapytają ci: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym, albo spragnionym, albo przybyszem, albo nagim, kiedy chorym, albo w więzieniu i nie usłużyliśmy Tobie? Wtedy odpowie im: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tego i mnie nie uczyniliście. I pójdą ci na wieczną karę, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego. Oto słowo Pańskie.
Duchu Święty, przyjdź.
Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty. Amen. I to nie jest amen na koniec kazania. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie krócej. Szybciej samolot wyląduje. Kochani, kończymy ten wspólny czas. Podsumowujemy go w tej Eucharystii w wyjątkowy dzień, w uroczystość Chrystusa Króla. I powiem szczerze, że kiedy tak spojrzymy sercem na naszego Króla, to jest dziwny król, który nie pasuje do obrazu monarchy, który proponuje świat. I nawet nie mówię współczesny, tylko ogólnie świat, bo przecież monarcha zawsze jest ubierany w najbardziej drogocenne szaty, w złote korony, ma wkładane do ręki berło. Myślę, że notabene w tym roku oglądaliśmy bodajże w czerwcu przepiękny akt koronacji króla Karola III. Mówię przepiękny, ponieważ jest to liturgia, bo tak trzeba ją nazwać, koronowania katolickich monarchów. Nie protestanckich, tylko była to liturgia katolickich monarchów. Ale kiedy spojrzymy na naszego króla, króla i myślę, że nawet nie wszechświata, ale przede wszystkim króla naszych serc, to ten król ma jeszcze bardziej drogocenną koronę niż jakakolwiek korona ze złota, bo ma koronę, która wbija się aż do mózgu samego i przypomina mu, co uczynił, co pozwolił z siebie uczynić dla tych, których kocha.
Jego płaszcz jest o wiele cenniejszym płaszczem niż płaszcz z najlepszej purpury, przetykany bisiorami i najcenniejszymi futrami, bo jego płaszcz jest płaszczem z jego krwi, którą przelał za każdego z nas. Chyba żaden król, żaden monarcha nie uczynił tyle dla swoich poddanych. I mówię to w cudzysłowiu, dla swoich poddanych, którzy są jego prawdziwymi dziećmi. Monarchowie świata mówią o swoich poddanych, że są im powierzeni, że to są ich dzieci, ale bardzo często, najczęściej traktują ich jako źródło zysku. Zawsze. A On jedyny nie zażądał od nas żadnej ofiary, a sam siebie złożył na ofierze. I Jego tronem nie jest tron przeplatany złotem, drogocennymi kamieniami, ale to zwykłe belki skrzyżowane, na których rozpostarł ramiona i pozwolił się do nich przygwoździć, aby być na tym krzyżu, na tym tronie i z niego królować. Rozpostarł swoje ramiona, zawisł pomiędzy niebem i ziemią. Rozpostarł swoje ramiona po to, aby przyciągnąć wszystkich do swojego najświętszego, przebitego serca. A zawisł pomiędzy niebem i ziemią, aby połączyć już na zawsze to, co u początku świata człowiek oddzielił poprzez grzech nieposłuszeństwa. Taki jest nasz król. Jakże wyjątkowy. I pragnie być królem wszechświata, ale tylko z jednego powodu. Bo nie pragnie być królem wszechświata jako monarcha, ale pragnie być królem twojego serca. Pragnie być królem wszystkich serc, które są na ziemi. Bo tak jak mówiliśmy, każdy swój początek bierze w jego sercu. I ten król jest wyjątkowym królem, bo zaprasza też na ten tron wielu. I zaprasza poprzez różne drogi i różne powołania. Tak jak tutaj wszyscy jesteśmy, każdy z nas ma inną drogę powołania.
Ale ta sama, to jest ta sama droga, tylko w inny sposób. To jest ta sama droga do jednego celu. Do jakiego? Do Jego Królestwa. I tą drogą podążyło wielu. I powiem szczerze, że za każdym razem, kiedy od pierwszego razu, ale szczególnie w czasie tych rekolekcji, kiedy wchodziłem, to wielkim takim znakiem, który do mnie przemawiał osobiście, to są stacje Drogi Krzyżowej. Nie wiem, czy wiecie, jaka jest ich historia. Jest to kopia Drogi Krzyżowej, którą jakby zainaugurował na początku wejścia w męczeństwo, które może nie było przelaniem krwi, ale wejściem w męczeństwo za naród, błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński. On był już kardynałem, ale jeszcze nie otrzymał tego płaszcza purpurowego, który symbolizuje krew Chrystusa i gotowości na męczeństwo. I chociaż jeszcze nie był obleczony w purpurę, bo zaraz po nominacji został aresztowany, to pierwszą rzeczą, którą uczynił, kiedy został uwięziony w klasztorze ojców Franciszkanów w Rychwałdzie, to wziął pióro, które miał ze sobą i na ścianie celi klasztornej zainaugurował stację Drogi Krzyżowej, pisząc znak krzyża, numer stacji i pisząc tytuł tej stacji. I w tej kaplicy to jest właśnie kopia tej drogi krzyżowej, która jest w Rychwałdzie. Jakże wymowna. I zobaczcie, wielki człowiek postawiony, myślę, że do najwyższej godności, nie tylko wtedy w Kościele w polskim, ale i w narodzie. Bo kiedy umierał, to na jednej z szarf, kiedy zmarł, na jednej z szarf jego wieńca. Dlaczego mówię o prymasie? Bo jesteśmy w domu, w którym on zainicjował, który zaczął budować, który powstał z jego inicjatywy. To na jednej z szarf na wieńcu w katedrze warszawskiej było wypisane słowa Interrexowi. Kim był interrex? Tą rolę zawsze spełniał prymas pomiędzy śmiercią króla a wyborem nowego króla. On spełniał władzę narodzie. I ten człowiek był zawsze człowiekiem pokornym, pełnym pokory, który kroczył za cierpiącym Chrystusem. I oddał swoje życie.
Mało też kto może wiemy o tym, że wielki pontyfikat świętego Jana Pawła II u swojego początku jest okupiony śmiercią prymasa. Bo kiedy prymas umierał, to w ostatniej rozmowie już ze świętym Janem Pawłem II, po pierwszej nieudanej, bo niestety wtedy było wszystko na kablu, po pierwszej nieudanej rozmowie, bo kabel telefoniczny był za krótki, powiedział: Ojcze Święty, do o ile młodszego człowieka do siebie, wasza świątobliwość, moje życie oddaję za Ciebie i za Twój pontyfikat. Ten człowiek, który całe swoje życie powierzył Maryi, którą też tak ukochaliśmy. On potrafił być człowiekiem wielkiej pokory, chociaż był zawsze witany z wielkim entuzjazmem. Był człowiekiem wielkiej miłości. Dlaczego? Bo ukochał Maryję. Współodczuwał z nią nieustannie. Był człowiekiem modlitwy i zawierzenia. Ale inną postacią też, którą uczyniła królem swojego życia, jest inny patron apostolatu Jezusa i Maryi. Ja tak akurat przez też tę homilię pragnę przybliżyć i zwrócić uwagę na patronów. Został nam święty Maksymilian. Jako dziecko miał do wyboru dwie korony. Piękną, białą, wspaniałą i koronę z cierniami pokrytą krwią. I jako dziecko wybiera obie, bo pragnie mieć najczystsze serce, ale też pragnie wejść i stać się takim jak jego król, w pełni do niego upodobnionym. I znamy historię świętego Maksymiliana, co się spełniło w jego życiu. Wielki szaleniec, którego hasłem mówimy zdobyć cały świat dla Niepokalanej. Ale on mówił trochę inaczej. Zdobyć cały świat dla Chrystusa przez Niepokalaną. I to stało się mottem jego życia. I kiedy my, drodzy bracia i drogie siostry, kończymy ten święty czas, myślę, że dobrze zostaliśmy zaopatrzeni przez... Myślę, że wielkich ludzi, którzy są bardzo pokornymi ludźmi, iż mówię to w całej odpowiedzialności swojego słowa, którzy pragną tym, co potrafią i to, co otrzymali od Pana Boga, dzielić się. Mówię o konferencjach, które zostały wygłoszone przez ojców i kapłanów, przez tych, którzy posługiwali przede wszystkim przepięknym śpiewem. Tak ubogaceni. Powtórzę to, co powiedziałem też rok temu i co może też padało wielokrotnie. Naszym obowiązkiem, mówię to z pełną odpowiedzialnością, obowiązkiem każdego z nas. Otrzymane dary mamy dawać innym. Otrzymaliście wodospad łask. A kiedy stąd wyjedziecie, co z tym zrobicie? Co rodzi się w waszym sercu? Też to, co było wczoraj powiedziane przez Szymona. Nie możecie zatrzymywać natchnień dla siebie. Nie możecie zatrzymywać tego, co się zrodziło w czasie tych rekolekcji, tylko i wyłącznie dla siebie. Dlaczego? Bo zostaliście wybrani wyjątkowymi sługami Króla, Króla miłości i miłosierdzia. Króla, który pragnie również dzisiaj, drogi bracie, droga siostro, Ciebie zaprosić do współpracy. I dzisiaj Ciebie posyła, abyś stał się apostołem Jego i Jego Matki. Abyś zaczął od tego momentu autentycznie współodczuwać. Abyś stawał się modlitwą, aby Twoje życie było przepełnione nieustanną modlitwą, czyli nieustanną obecnością Boga. Żebyś stał się tym, który stoi po prawej stronie, do którego król, który przychodzi sądzić, mówi jakże piękne i łagodne, pełne miłości, miłosierdzia słowa. On Ciebie dzisiaj zaprasza, ale Ciebie też uzdalnia. Musisz uwierzyć, że z Nim jesteś w stanie uczynić wiele. Musisz uwierzyć w jedno zdanie. Nie jesteś sam. On jest z tobą. Uwierz w końcu w Jego obecność. Nie traktuj tego jako formułki, której wyuczyłeś się w czasie, kiedy przygotowywałeś czy przygotowywałaś się do pierwszej Komunii Świętej, że Pan Bóg jest wszędzie. To nie jest formułka. To jest rzeczywistość. To jest prawda, która jest obecna.
Bóg jest wszędzie. I Bóg jest nieustannie przy tobie i jeżeli tobie trudno w to uwierzyć i trudno może przyjąć, że On tak wielki, tak wspaniały jest jednocześnie tak pokornym, to jest jeszcze bardziej pokorny, bo posyła swoją matkę. Posyła swoją matkę, ale mało tego, na swoją matkę wybiera swoją córkę. Jakiż paradoks. Po co? Żeby twoja matka była też twoją siostrą. Nastazja się uśmiecha, bo o tym rozmawialiśmy w Gdańsku na początku lipca. Rzeczywiście, musimy sobie to uzmysłowić, że Maryja jest naszą matką i naszą siostrą i naszą współtowarzyszką. Nie jest boginią. Ona nie chce być na piedestale. Pragnie jednego tronu. Tronu naszych serc. Dlaczego? Nie dlatego, żeby na nim zasiąść, ale żeby na nim zasiadł jej syn. Dlatego tego pragnie ona, najpiękniejsza ze wszystkich ludzi. Dlatego też, drogi bracie i droga siostro, myślę, że kiedy usłyszałeś tak wiele przepięknych słów od ojców, którzy głosili konferencję o modlitwie jakże głębokiej, o tych, którzy doświadczyli tej modlitwy, święty Ludwik Grignion de Montfort, ojcowie Kościoła, święci Karmelu, jakże też bliscy wszyscy naszym sercom. Myślę, że warto to przyjąć do swojego serca, ale kiedy będziesz wracał, to rozważaj jedną myśl w czasie powrotu dzisiejszego, czy dla niektórych jutrzejszego, tak jak dla ojca Nikoli. Ale ojciec to i tak wszystko wie w swoim sercu, więc dlaczego wie? Bo to czyni na większą chwałę. Jest takim wzorem też dla nas. Ale kiedy będziesz wracał dzisiaj, czy też tak jak część osób też jutro do swojego domu, to niech w twoim sercu niemalże jak wiertło taką szybką i wiertarki z udarem. Bo ja się niedawno dowiedziałem, że żeby tak w twardym trzeba wywiercić, to trzeba udar włączyć. Bo próbowałem i nie szło mi. No mówią, udar włącz. Włączyłem, no i poszło. Niech w twoim sercu z takim udarem wierci się myśl, Jak ja mam stać się apostołem Jezusa i Maryi? Otrzymałeś, otrzymałaś, drogi bracie i droga siostro, wielki zasób. A teraz wiesz już wiele, przypominaj to sobie, ale stawiaj sobie nieustannie pytanie w powrotnej drodze. Ci, co mają blisko, mają krótko, ci, co mają dalej, mają lepiej. Powiem dlaczego. Stawiaj w powrotnej drodze do swojego domu pytanie, jak mam być apostołem Jezusa i Maryi. I tylko w powrotnej drodze. Bo kiedy wejdziesz do domu, to już koniec stawiania pytania. Masz się już stać apostołem Jezusa i Maryi i masz już głosić i nie czekać. Tak więc dlatego ci, co mają dalej, to mają więcej czasu na zastanowienie. Trochę żartem, ale też i to jest serio. Kiedy wejdziemy do naszych domów, do naszych środowisk, to jesteśmy posłani. Jezus z Maryją nas posyłają. Dlatego też, drodzy bracia i drogie siostry, kochani moi, tak jak też zwracał się prymas Wyszyński, kiedy zawsze rozpoczynał kazania na terenie swoich archidiecezji, czyli warszawskiej i gnieźnieńskiej, mówiąc do swoich dzieci: kochani moi, wejdźmy na tą drogę. Nie bójmy się. To, co jest tak naprawdę najpiękniejsze, nigdy nie jest za nami. To, co jest najpiękniejsze, jest zawsze przed nami. Dlaczego? Bo przed nami jest niebo. Amen.